Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Xizer i teraz w kolejnym odcinku, moi mili, z Beczuni, czyli You Laugh You Lose. Tak, tutaj patrzyłem, że jakiś czas temu, już chyba 5 dni temu było ostatnie You Laugh You Lose, także tutaj trzeba, moi mili, nagrać dla tych sobie, co lubią sobie na przykład oglądnąć do obiadku albo coś w ten desen, także tak to oto ja jestem, moi drodzy, wstałem sobie elegancko po nocce, wróciłem sobie z nocki, to sobie jeszcze, kurczę, na rowerek elektryczny sobie wsiadłem, kurczę, 40 minut jechałem, to sobie dzisiaj troszkę pospałem, więc później odcinek jest, ale moi drodzy, na spokojnie, na spokojnie. Także, cóż wam mogę powiedzieć, dwie kompilacje, jak zwykle w ogóle ta 11 minut, a ta druga ile trwa? 7, to ta tylko dłuższa jakaś, kurczę, taka. No i co, moi mili, możecie zostawić lajka, komentarz, subskrypcję, kurczę, komentarz, kiedy się zaśmialiście, o ile się zaśmialiście, chyba że będziecie takim sigmą jak ja i się nie zaśmiejecie w ogóle, co oczywiście tak się tutaj stanie. Także moi mili, bez zbędnego gadania lecimy z pierwszą kompilacją i potem z drugą. Lecę go. Oczywiście możemy się uśmiechać, ale nie możemy się zaśmiać.
PlayStation.
Oj, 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 proszę państwa. Okej. O, o. O. Fajnie, what the fuck? Okej. Tak do rytmu, tak ładnie nawet. O. Okej. Teddy bears. Oj, oj, popchnął go. O, Polska w internecie, ty.
O kurwa, psie jebany, no.
No, cóż, i po fryteczkach, moi drodzy. Co to jest, chomik? What the fuck, man? Latająca normalnie ta. Oj, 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 oj. No. Poszło z gruzem, o nie. No, prawie, bym powiedział. Prawie, prawie. O, skok do torby, no to klasycznie. Nie chcę pieluszek Pampers, halo, proszę mnie tutaj zabrać do tego, przecież zawsze nie było reklam. Nie chcę reklamy Jysku, halo, co to ma być? Chyba na odcinki z tego to ja muszę blokady reklam, moi drodzy, wklikać, tak mi się wydaje. To jest chyba dobry pomysł. O, drifty, Forza be like.
Zdrowo, drifter.
Zdrowo, drifter.
Do you do anything else to help you relax? I mean, I'm like, I take baths, I'm Pisces.
A, bo to jest odcinek ponad 10 minut, moi drodzy, dlatego są reklamy, no tak. Fajne. Tutaj kolega przytula się do swojego nowego obiadu. O. O kurde. No. Ciekawe, ciekawe. GTA po update'ach, be like. Online. O.
To jest dopiero świąteczny klimat, moi drodzy. A propos Forzy, a nie, to nie jest Forza chyba. Nie, no to jest, może, nie. Okej, ewidentnie, nie, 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 to nie jest Forza. Zdecydowanie nie.
But you know what?
Te strzałeczki mnie zmyliły.
Next time, I'm gonna wear some lipstick and a dress to the dealership because I like to look pretty when I get
Spoko. Wow. To hell man. Nice, nice. Bardzo ładnie. O!
Want some mug?
Bring the action.
When you hear this in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up.
Okej, okej.
Turn the shit up.
Fajna reklama to była normalnie tego napoju. Czy tam piwa.
Tu vas tout casser, mec.
Oj, no to chyba... O, jaki kotek mądry, patrzcie, no kurde. Inteligencja. Oj, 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 oj. No.
My mom always told me the best way to not spill water out of the ice tray is to pretend that you don't have it.
No. No, taktyka.
I was like, what? What is this? Is this flour?
Okej. Czy ona powiedziała, że to jest kwiat? O co, to jakieś powroty, moi drodzy, mamy. No, najlepsze chyba z tych kompilacji, dobrze, dobrze. Oj. Oj, no, brawo, brawo. O mój Boże, legendarny chomik, kurczę.
Oh Lord, oh Lord, oh Lord, grab the girl hand. Oh Lord, you
Oj, został wciągnięty. O!
This that organic stuff.
Are you sure?
It's natural.
Oh.
O, no. O. O, elegancko. O, to ten pigeon popularny tutaj, co się on slajduje. O, no yellow. O, to też znany, moi drodzy, tutaj, memik. No, kartonowe ściany w Ameryce czy gdzieś tam. Oj.
Slowly drifting.
No cóż. Oj. O. No kolega tak pomaga się. O. O. O nie, zapadnia. O. Okej, combo. A ten się pewnie przeteguje. O, no, I mean.
O, no, udało mu się, no. O. Oj. Ale pretendował, że nic się nie stało. Oj, oj, no, well.
На связи.
O! Karateka, moi drodzy. O, tu dropkikująca małpka. Iś, Rey Mysterio. Oho. Nice, nice. O. Oho. The fuck? Oj. O, te latające wiewiórki. Fajne, fajne. O, no well. O, kurde. O. Okej, nawet tego nie skomentuję. Kto ma... O, aha. Okej, well, no to było bardzo interesujące, nie ma co mówić.
Enough is enough!
O, Pip Hot Dogs.
Enough is enough!
O.
Enough is enough!
Dobry, ładny tutaj sprzedawca. O, ograł go. O, witam pana. O. Oj. Czy to jego wina do końca? Chyba niezbyt, tak szczerze. Ale...
Got a cake, ayy, got a cake, ayy.
Oj, no już nie masz kejku. Oj.
Hey.
Kolega lekko się...
Where are you going?
Oj. No trochę się tutaj... Oj, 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 no to... Okej. Ewidentnie przecięło. Okej. O, to jest latająca ryba, moi drodzy, normalnie. O, siema. Holy moly. Sensei.
Go. Down beside us, go on.
Oho. Okay, well, that was interesting. O. Potem się skampił, moi drodzy.
Yo, what the fuck?
O, kolega. Oj.
Пошел.
Oj. O! O, nie no, ciekawe, nikt się nie spodziewał tego, że tak to się skończy. O, oj, oj, o, nine, proszę pana. O.
Yo, Nam, I'll give you $20 if you throw your...
Okej.
Oho. No, trochę. No, skoro tak tutaj działają, no ciekawe, ciekawe, nie ma co. Oho. To też znany bardzo tutaj materiał. Nice.
Damn, y'all, this the fastest sandwich maker I know.
O.
I can talk to you.
O, no budzik darmowy, moi drodzy. Oho, Mojito? O nie, to nie ma. Okej, no Dawid już nic to nie jest. O! No to poszło. O, Plants vs. Zombie, moi drodzy. Biedne słoneczniki. A tu co się dzieje? Okej.
That's too much.
18 airbags under a half-full dumpster.
Spoko. O. What the fuck, man? That was insane. O. Co tu robi Eleven, moi drodzy? Ej! Reklamy, bo już co? No przepraszam was za te reklamy, no halo, proszę mnie.
Nowa odżywka Pantene naprawia włosy, nadając im lekkość.
Nowa odżywka Pantene, wiedzieliście o tym?
Jest tak lekka, że nie musisz jej spłukiwać.
Że jest tak lekka, że nie muszę jej spłukiwać? Oj. No. O. O, Rick. Oj.
What do you got here? I haven't.
No. O, to ten piesek, no też mądry, bardzo. Nice. O, kocia kulka, oj. O. Gingang guli guli guli, tak powinien powiedzieć do niego, moi drodzy. Oho.
You know, I didn't expect that to happen. I won't lie.
No tak. Oj. O, dla aligatorka, czy tam krokodylka? Nice, nice. No i pizzkę se zjadł elegancko, smaczną. O. To znamy. O, no, nice, nice. Znane nam, o to też widzieliśmy. Ale no tutaj kolega MVP ładny, nie ma co mówić tutaj, ładnie, ładnie. O, tutaj się pali choinka dosłownie. No dobrze, moi drodzy, dobrze. Kompilacja 300 z głowy, było całkiem sympatycznie. Teraz mamy przed nami kolejną. Także let us see what we have here. O kurde, bęben. No ciekawe, ciekawa. Ciekawa sprawa. Oj, oj, oj. No, biedny kotek.
No to well, już po kawie. Czy tam cokolwiek to było. Oj, chyba nie wejdziesz, kolego. O, tak myślałem. Oj, oto. No cóż. Oj! No taki trochę niebezpieczny ornifer, holy moly. Jak się tupta, śmiesznie. Oj! Okej, nie zauważyłem tego kolegi. O! Hello there. Tam padło słowo. O! Okej, okej. O, przecieka coś chyba pa...
La torre, como era tipo torre, de diagonal también podía.
O! O! No hello there. What the fuck is this shit? What the hell? Okej, to ciekawe. Co tu się dzieje? Oj.
I do not have to have a driver's license to drive a car.
No ciekawe.
I am not, this is not a commercial vehicle.
Okay.
I know my rights.
Okay.
O, okej.
Ma secondo te è possibile stare dentro al camino?
O.
Dentro!
Kolega czerpie radość z życia. O, tak samo jak ta koleżanka na pewno w tym momencie też. Definitywnie. O. Face to face. O, jak na niego szczeknął, widzicie? O. Holy moly. Butterfly knife animacja be like. Spami w kółko. Gouda. O. Nice, nice. Czy to wybuchnie? Okej, już myślałem, że to jest microwave jakieś. O, bardzo ładne jajeczko, muszę przyznać, bo tak jednym se zjadł. O, no, well, nice. O, no, z Ramusa udaje kolega tutaj, panda albo koleżanka. Okej, well, that's unusual. O, widzicie, darmowy ten, odśnieżacz. A, smacznego.
Nice and soft. There's a burger one here.
O, no to chyba już... Nie wiem, co koleżanka powiedziała, no ale...
He's gonna try to touch me. I swear to God.
Oj. No i dotknęła, no.
Wait, wait.
Oj, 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 no tamten kolega...
Okej. O. Magic. Oj, oj. O. He just standing there. Oj, no.
Shh, we have to be quiet.
Prawie, prawie. Oj. Okej, okej. Oj, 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 oj. Telefon już rip.
哎，这样弯过来，哎，这样推上去，怎么这样关呢？
I ain't never seen some shit like this.
Okay. Oh, what the hell, bro?
The touch lamp is working with the cat's nose. 'Cause the cat is...
Because the cat is the cat. Oj. O, jaka zabawa. Tyle do życia jest potrzebne, moi drodzy, w szczęście, żeby szczęście mieć, o. No nie wiem, ogólnie, jak ktokolwiek nie, no to jeszcze... O, siema. What the fuck? No, rzutki na szybie takiej, nie wiem. O, bliet! O, nine. Okej. Kolega pierwszy zgonował na imprezie, be like.
Снежный шар.
No. Czy to jest opona? Nie, to... What the fuck is this? Okej.
Many of his matches back in the 90s. What a sensational performer.
EAW. Look at Okada. No tak, to widać, moi drodzy, że to jest... Nice, nice. Bardzo. A, jeszcze tutaj mamy, moi drodzy. Dobra, przepraszam, że to koniec.
Bro,
Oj. No kolego, no co ci mogę powiedzieć, no. Oj! Kolega zaakceptował swój los.
Baños, me dieron ese que tiene el casco azul. Yo dije, ah, son de estos baños que tiene que... O sea, llego, abro la puerta y...
What the hell? Holy moly. That's nice.
Why?
I panicked.
Okej. Koleżanko. A, dobra, to był jakiś pierwszy tam link nawet.
Hold up, wait a minute. I'm getting to it, bro.
Nie no, to nie.
Watch this kickflip, dude.
I don't know, man.
I'm getting to it. Hold up.
O, o, smacznego, smacznego. O! Vengeance.
2, 3, 4.
O, o kurczę, proszę państwa. Skill. O, okej, spoko. Spoko, spoko, można sobie beknąć, czemu nie? Oj, oj, o. Oj. Oj.
O, mocne, mocne. Oj, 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 oj. O, jak ty tańczy pajączek, ty. Kolega się bawi, kurczę, na parkiecie, ty. What the fuck is going on, man? What the hell? Okej. Oj. Oj, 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 oj. Proszę państwa, która się zaśmie... Klasycznie, moi drodzy, okej, to było całkiem niezłe, muszę przyznać. Całkiem mi się podobała ta kompilacja, ale oczywiście jesteśmy gigaczadami i wytrwaliśmy. Także, moi drodzy, dajcie znać w komentarzach, czy jakiś moment was rozśmieszył rzeczywiście na tyle, że przegraliście sobie. No i co, moi mili? Ja dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcineczek się spodobał. Jeżeli tak, pamiętajcie o lajkanie się w górę, subskrypcji na kanale, komentarzu. Pamiętajcie, w sobotę będzie stream z Visage na moim Twitchu, macie link w opisie. No i co? Trzymajcie się, moi mili, do następnego i pa pa.